Cześć załoga. Witam Was czwartego dnia mojej wędrówki po Tatrach. Jak wspominałem wczoraj Wam, miał być dzisiaj dzień odpoczynku. I początkowo teoretycznie taki był. Przespałem się do godziny dziewiątej. Wyjrzałem za okna, tam piękne słońce. Włączyłem wiadomości i się okazuje, że jeszcze tylko dziś i jutro ma być taka piękna pogoda. A od czwartku ma się to zmienić, a w wysokich górach ma nawet spaść śnieg. Więc szybko luknąłem na mapę. Zaplanowałem sobie naprawdę lightową wędrówkę z jednym podejściem na tysiąc czterysta, nie wiem, trzydzieści pięć albo osiemdziesiąt pięć metrów. Czerwony szlak z Palenicy Białczyńskiej do drogi do Zakopanego, nie wiem jak ona się nazywa. Także szybko wyskoczyłem na zakupy do busika i do Palenicy. Wyszedłem dość późno. Powiem Wam, że autobus wyjechał, busik wyjechał o jedenastej. Kawałek drogi do Morskiego Oka i na szlak czerwony wszedłem o godzinie, nie wiem, za dziesięć dwunasta dopiero. Jak się zatrzymam, zrobię sobie przerwę, pokażę Wam pełny dzisiejszy szlak. Po drodze będę też mijał jaskinię i to już niedługo, ale nie zamierzam tam zaglądać. No i co? No taki lajtowy szlak. No mówię, miałem odpocząć sobie, siedzieć w domku cały dzień, ale szkoda mi tej pogody i wybrałem taką sobie lajtową trasę dzisiaj. Z tego co widziałem na trzy godziny, więc naprawdę to niedużo. Myślę, że dam radę z tym jednym podejściem. Powiem Wam, że mięśnie bolały mnie niemiłosiernie wczoraj, po wczorajszym dniu. Myślałem, że dzisiaj z łóżka nie wstanę, ale posmarowałem maścią przeciwbólową. Jeszcze rano czułem, ale nie było tragedii. A jutro, jak Wam wspomniałem, będą rysy. Wyjazd około godziny piątej, może trochę wcześniej. No słuchajcie, ja idę, jeszcze mam z pół godziny podejścia. Będzie krzyżówka szlaków, tam, wam, tam się zatrzymam. Sobie chwilę odpocznę i pokażę Wam pełną dzisiejszą trasę. W tej chwili zmierzam do Wyżyny Kopka, gdzie będzie skrzyżowanie szlaku czerwonego i czarnego. Więcej szczegółów na przerwie. Pozdrawiam. Słuchajcie, właśnie doszedłem do skrzyżowania szlaków. Jest to miejsce Wyżnia Kopka, gdzie czer- krzyżuje się czarny i czerwony szlak. Mój to jest czerwony, czyli w tamtą stronę. Zatrzymałem się, zrobiłem sobie przerwę, zjadłem śniadanie, śniadanie, bo nie miałem dzisiaj bułek rano. Yy, wziąłem sobie tylko rogalika Seven Daysa dużego. A teraz Wam przybliżę moją trasę.
Wyruszyłem z Palenicy Białczyńskiej. pięćdziesiąt minut drogą do Morskiego Oka. Tutaj odbiłem i akurat znajduję się na Wyżnia Kopka w tym momencie. Dalej cały czas czerwonym szlakiem przez Równień yy, Waksmundzką. I tu jest najwyższy punkt dzisiejszej wędrówki, tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć metrów jednak. I później już zejście. Tu będę yy, znowu krzyżówka z czarnym szlakiem. Czerwony szlak do drogi do Zakopanego. Tutaj busik i powrót do Zakopanego. Jestem dopiero <laughs> tutaj, czyli właściwie zaczynam drogę, ale myślę, że to podejście i później zejście to już mi pójdzie dość łatwo. No słuchajcie, to na razie tyle. Ja już jestem po śniadanku, wezmę sobie jeszcze tabletkę na kolano, bo coś mi boli. I ruszam dalej. Czołem. Słuchajcie, zatrzymałem się na chwilę, bo znowu słyszałem niedźwiadka. Gdzieś z tamtego rejonu. O. Tak mniej więcej za tym drzewem. Teraz go było słychać. Nie wiem, czy to się nagra, ten dźwięk. Odsłucham w domu. Równień Waksmundzka, tak to się chyba wymawia. Położona jest na tysiąc czterysta dwudziestu metrach. Właśnie rozpocząłem podejście pod nią. Tak wygląda. Jestem na wysokości tysiąc dwieście piętnaście metrów, czyli czeka mnie dobre dwieście metrów podejścia pod górę. Jak już wam wspomniałem, to będzie najwyższy położony dzisiaj punkt. Później będzie już zejście. Ta mapa pokazywała tysiąc czterysta osiemdziesiąt pięć, ale to, to było jak jakieś wzgórze koło tej równieni. Czyli tysiąc czterysta dwadzieścia mnie czeka. To i tak dużo.
No nic, wspinam się. Niewątpliwym plusem dzisiejszej wędrówki jest e, spacer w cieniu. Przez e, większą część e, trasy e, idę w lesie. Jest naprawdę chłodno, miło. A na słońcu, powiem wam, jak szedłem tą drogą do Morskiego Oka, upał niesamowity. E, bardzo gorąco, nie wiem, ponad dwadzieścia pięć stopni dzisiaj jest. A tutaj w cieniu, powiedziałbym, no nie wiem, z piętnaście około. Bardzo przyjemnie. No tak, w takich, w takich temperaturach się chodzi wręcz idealnie. Podejście na rysy właściwie jest takim też strategicznym trochę podejściem przez przypadek. Także mówiłem, że wejście na rysy jest tak, trochę takim strategicznym podejściem, ponieważ jutro ma być chłodniej. Zdecydowanie. I ma być pochmurno. A powiem wam, że w słońcu marsz jest udręgą, zwłaszcza dzisiaj, jak jest dwadzieścia pięć stopni około. Jak szedłem do Morskiego Oka, nie wiem, czy to mówiłem w poprzednim filmiku, było w chuj gorąco. No dobra. Słuchajcie, dotarłem. Rówień Waschmundzka, gdzie krzyżują się szlaki czerwony i czarny. Yy, pięknie wygląda. Powiem wam, że już ten fragment, bo teraz idę połączonymi szlakami czerwonym i zielonym. Yy, zielony przeszedłem w zeszłym roku cały. Yy, tylko przez parę metrów będę podążał obydwoma szlakami i później będę odbijał na Psią Polanę. Z tego co pamiętam, kurczę, patrzyłem przed chwilką i wyleciało z głowy, ale tak mi się wydaje. Psia Polana. Eee, no słuchajcie, piękny widok. I ogólnie dość lajtowa trasa. Powiem wam, że to podejście, słuchajcie, tysiąc trzysta trzydzieści metrów mi pokazuje wysokościomierz. Na mapie było tysiąc czterysta dwadzieścia, sto metrów różnicy. Dość dużo. Teraz komu wierzyć? Czy mapie, czy zegarkowi. Ale widoczek fajny. W ogóle bardzo fajne miejsce. No dobra, ruszam dalej. Słuchajcie, dotarłem do krzyżówki, do drugiej krzyżówki, gdzie szlaki się rozstają. Źle wam powiedziałem, nie Psia Polana, tylko Psia Trawka. Mój następny cel. Nie było czasu podanego. A z tego co pamiętam z mapy trzydzieści pięć minut. Jak ostatnio zerkałem. Szlak się zmienił w taką oto fajną drogę. I ogólnie teraz już będę schodził. Podejście. Ogólnie były dwa podejścia. Pierwsze od razu od strony drogi do Morskiego Oka i tutaj na tą Na tą polanę, kurde, już ta nazwa, te O M K, zapomniałem, <laughs> ale będziecie pamiętać z poprzedniego filmiku. Szlaki się już rozstały, połączone były, nie wiem, przez może sto metrów. A ja już właściwie kontynuuję drogę, wędrówkę do, do drogi do Zakopanego. Ale to chyba jeszcze jest dobra godzina, półtora. Pewnie jakąś przerwę też zrobię, to może będą dwie. Także dziś naprawdę lajtowy spacerek. Taki miał być. No, nie przyjechałem tu, żeby siedzieć w domu i tak trochę mi smutno było, <laughs> że, że mam zostać, odpoczywać. Nie, to nie dla mnie. Ja muszę wędrować. Do usłyszenia. Słuchajcie, właśnie trafiłem na jakieś wyschnięte koryto potoku. Jesienią pewnie jest tu full wody, ale teraz niestety jakieś śladowe ilości. I zapewne, zapewne jesienią tu robi to fajne wrażenie. Widzę, jakaś tam kałuża jest, ale, ale no cóż, nie o tej porze roku. Przede mną jeszcze jakaś godzinka drogi. Zresztą, o, czekałem na taką ławeczkę. Tutaj sobie zrobię przerwę. No szkoda, że ta woda nie płynie. Eee, byłby to taki dodatkowy smaczek. Dobra, przerwa. Słuchajcie, zostało mi około pół godzinki marszu do Troplowej Cyrhli. A tutaj zobaczcie, drzewo wyrwane z korzeniami. Teraz zobaczcie, jakie jest wielkie, a jakie ja jestem. Nieźle, nieźle musiało wiać. <clears throat> Chyba że to po lawinie, ale nie, tutaj nie ma żadnej wysokiej góry, więc raczej po lawinie nie. No to już czas takiego podsumowania ogólnie. Pół godzinki do końca. Czerwony szlak do Truplowej Cyrhli z drogi z nad Morskiego Oka. Fajny szlak, nie powiem. Bardzo lajtowy, nie można się tu zmęczyć. Dwa większe podejścia, trzecie takie mniejsze.
I to wszystko właściwie. Momentami droga bardzo szeroka, wygodna, usypana kamieniami. Czasami poukładane kamienie, te są najbardziej niewygodne. Nogi się gibają normalnie na wszystkie strony. Generalnie powinienem o piątej być w Zakopanem. Chwilę po. Dobrze mówię? Pół do czwartej. Tak, o piątej to już na bank będę. Obiadek, przygotowanie się na jutrzejszą eskapadę, czyli Rysy. Jeszcze muszę tą taksówkę uzgodnić. Miałem do gościa dziś zadzwonić. No i to tyle na dzisiaj. Także powiedzmy, że odpocząłem. Nie sforsowałem się na pewno. No to tyle. Jakbym już się nie odezwał, to zobaczenia jutro w drodze na Rysy. Chyba że jeszcze dzisiaj zobaczę coś fajnego po drodze, to się odezwę. Ale jak coś, to dzięki, że byliście ze mną, że oglądaliście. Czwarty dzionek zaliczony. Prawie. Do usłyszenia.